Witajcie moi drodzy z tej strony Kina. Powiem wam szczerze, że ja tak jakoś mam, że jak zacznę zaczynać jednego vloga, to przychodzi mi na myśl kolejny temat, nagram tego drugiego, przychodzi mi na myśl kolejny temat. Dlatego to powstał trzeci vlog dzisiaj i już mam pomysł na czwarty. To nie jest tak, że nagrywam masówkę, tylko po prostu jak mam temat, to mówię, jak nie mam, to nie mówię. I tak to już jest. Przed chwilą, czyli dla was pewnie wczoraj, nagrywałam vloga o bajkach i o tym, jak to było, jak pierwszy raz poszłam do kina. I właśnie przyszła mi na myśl pewna sytuacja. Ostatnio jak byłam na, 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 w galerii u siebie na Zmierzchu, tfu, na Przed świtem, ale ogólnie saga Zmierzch. Słyszałam tam gdzieś tą opinię, jak szła jakaś tam grupka ludzi i na zasadzie chodźmy do kina. Nie, bo bilety są drogie, nie, bez sensu. Tutaj pada pytanie, czy warto jest wydać kasę na kino. Bilety owszem, nie są najtańsze. Nie powiem, że są. Są promocje z Orange, można iść w dwójkę na, na jeden, no oprócz tych filmów w trzy D. Moi drodzy, ja wam tutaj chciałam przedstawić swoje zdanie. Moim zdaniem warto jest wydać na kino każde pieniądze. Znaczy może nie, nie że i wszystkie jakie macie, nie? Ale warto jest chodzić do kina, warto jest film oglądać w kinie. Dlaczego? Byłam na Awatarze w kinie. Film był zajebisty. Byłam na Sanctum w kinie. Film mi się podobał troszkę mniej, ale mimo wszystko fajnie się go oglądało. Próbowałam go później obejrzeć na laptopie, nie dało rady. To, to nie jest ten klimat. Kino ma po pierwsze, wiecie, siedzicie na tej sali, telefony większość ma powyciszane, wpieprzacie ten głupi popcorn, popijacie tą kolą, która was tak naprawdę kosztuje więcej niż bilet do kina. <clears throat> Wokół was są ludzie. Nie wiem, nie macie tak, że, że zadzwoni wam telefon i stopujecie film, wychodzicie. Nie macie tak, że wychodzicie do kibla najczęściej nawet. Siedzicie po prostu do końca i później jest, każdy wybiega tylko z tej sali i, i pierwsza toaleta jaka może być. Gdzie są kolejki potem astronomiczne. Co sprawia, że, że jest taki klimat. Siedzicie, wiecie, ciemna sala, fajne audio, fajny obraz. I filmy naprawdę nabierają zupełnie innego wymiaru. I nieważne, czy film jest w trzy D, czy film jest normalny. Nie to, że filmy w trzy D są nienormalne. <laughs> Ale jest naprawdę zupełnie inny klimat. Zresztą no do kina, powiem wam szczerze, że mi się zdarza chodzić samej do kina z racji tego, że lubię czasem tak po prostu, wiecie, dla siebie. Ja idę do kina dla siebie i mam, nie wiem, mam impuls, mam ochotę. Kurwa, obejrzałam sobie fajny film. Bukuję bilecik na necie, jadę, odbieram. High life. Mnie naprawdę nie potrzeba grupy pięćdziesięciu osób w kinie, żeby się dobrze bawić. Ale fajnie się chodzi właśnie ze znajomymi, coś tam, wiecie, ogląda. Jak byłam na sali samobójców, byłam z Maksymem. Powiem wam, że no ja po prostu wyłam. Zresztą Maksym powiedzmy, że też. <laughs> Wyli wszyscy w koło. Nie było to ważne to, że siedzimy w kinie wśród ludzi, płakali faceci, płakały kobiety. I film miał zupełnie inne przesłanie niż jakbym go oglądała na laptopie, chociaż ja go lubię oglądać, ale to już naprawdę nie jest to samo. Uwierzcie mi, że iść na film do kina, ja się staram przynajmniej chodzić tak raz w miesiącu na jeden. Naprawdę się staram, żeby to tak wyglądało. Czasem wiadomo, że nie leci w kinie nic fajnego, ale jak się siedzi i zawsze przed filmem ogląda się te zapowiedzi, jak często chodzę z, z tutaj z córką i synem mojej chrzestnej, tak właśnie tylko siedzimy i tak, na to pójdziemy, na to pójdziemy i na to też pójdziemy. I powiem wam szczerze, że się zastanawiam, czy nie iść na Happy Feet tu pod małych stóp dwa. <laughs> Bo jedynkę uwielbiam. I to jest, wiecie, to naprawdę kino jest miejscem tak naprawdę magicznym. W kinie się wiele rzeczy zmienia. W kinie człowiek nie myśli o, o tych wszystkich problemach. W kinie człowiek się wyłącza i się skupia na tym, co widzi. Nic z otoczenia mu tak za bardzo nie przeszkadza. I kino jest dla mnie naprawdę takim miejscem typowo magii. I jeżeli ja mam zapłacić szesnaście złotych za ten bilet studencki, czy tam z dwadzieścia jeden, jak idę na film w trzy D, jestem gotowa dać tyle kasy za, za półtorej godziny totalnego wyciszenia, wyłączenia i spędzenia mile czasu. Nie wiem, tutaj oczywiście standardowo pytanie do was, co wy sądzicie na ten temat, bo powiem wam szczerze, że ja tak lubię kończyć odcinki, żebyście coś wy napisali. Z racji tego, że mi się później fajnie to czyta, faj, fajnie jest mi poznać wasze zdanie, ja oczywiście nie, nie wszystkim jestem w stanie odpisać, ale uwierzcie mi, że czytam wasze komentarze i chętnie poznaję wasze zdanie na dany temat. I to na dzisiaj tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Ja was pozdrawiam, kino!